Dzień dobry, mam nadzieję, że jesteście wyspani. Już sięgamy po zadanie numer dwa. Zmieniłam trochę tutaj kolejność, tak aby dwójka była z przodu i już wyciągamy. Zadanie numer dwa brzmi: przygotuj listę porządku. Przed świętami szczególnie kobiety wpadają w dość taki szał tak porządków. Chciałyby, aby cały ich dom błyszczał na święta i żeby e, usiadły do wieczerzy wigilijnej z każdą posprzątaną szafką. I prawdę mówiąc, ja trochę jestem też e, z tych kobiet, które lubią mieć porządek i które trochę przesadzają w tym, w tym temacie. I dlatego chciałabym z Wami trochę nad tym popracować. Zadanie, które Wam proponuję, polega na tym, aby dziś siąść e, najlepiej z domownikami i spisać sobie wszystkie rzeczy, które chcecie posprzątać. Później spójrzcie na to i wybierzcie to, co faktycznie sprawi, e, że będziecie mieć komfort w, w święta i wykreślcie te rzeczy niekonieczne. Tak? Na przykład może piwnicy nie trzeba sprzątać bądź strychu przed świętami, bo nie ma to żadnego znaczenia w, w stosunku do przeżywaniu, przeżywanych świąt. Później podzielcie się tymi porządkami z domownikami, tak żeby na jednej osobie też to wszystko nie spoczywało. Zaangażujcie każdą osobę w domu, nawet małe dzieci mogą kilka tych zabawek wrzucić do pudełka z myślą, że przygotowują się też na święta. I ustalcie sobie daty, kiedy to zrobicie. Wiele rzeczy, tak jak okna czy jakieś szafki, można posprzątać dwa czy trzy tygodnie przed świętami. Dlatego nanieście te daty na kalendarz z konkretną osobą, która za to odpowiada i trzymajcie się tego. I myślę, że też te porządki nie będą takie straszne i, i spowodują, że dzień przed Wigilią nie będziemy myć okna i nie będziemy um, ucharowani tak, że nie będzie nam się chciało nawet um, przygotowywać świątecznych potraw. Do zobaczenia jutro. Miłego dnia. Pozdrawiam Was serdecznie.